Aż do dziewiętnastego wieku sztuczne szczęki robiono ze zwierzęcych kości i kości słoniowej. Wykorzystywano też prawdziwe ludzkie zęby, kupowane od ludzi ubogich, a niekiedy nawet wyrywane ze szczęk zmarłych. Nowoczesne protezy dentystyczne powstają z materiałów ceramicznych. Zaczyna się od podgrzania płatka wosku, który następnie jest układany na odlewie dziąseł pacjenta. Za pomocą owego modelu technik wykona tak zwaną łyżkę wyciskową, która z kolei posłuży do wykonania gumowej formy protezy. Woskową podkładkę pokrywa się akrylową masą, formując z niej uchwyt ułatwiający zdjęcie odcisku po jego zastygnięciu. Kiedy akryl zastygnie, wosk wyrzuca się. Następnie dentysta wypełnia akrylową łyżkę gumą, by zdjąć ostateczny wycisk. Kiedy guma stwardnieje, laboratorium wykorzysta ją jako negatywowy obraz dziąseł. Formę wypełnia się gipsem dla sporządzenia nowego modelu. Posłuży on do wykonania tej części protezy, która będzie osadzona na dziąsłach pacjenta. Model zostaje oklejony specjalną masą akrylową, z której powstanie tak zwana płyta protezy. Do płyty przykleja się wałek sporządzony z podgrzanego wosku. Ten akrylowo-woskowy model wraca do pacjenta w celu ostatecznego dopasowania. Dentysta dokonuje szeregu pomiarów, by laboratorium wiedziało, gdzie dokładnie umieścić zęby. Następnie technicy wybierają zęby, jakie najlepiej pasują do wielkości szczęk pacjenta. Zęby zostają jeden po drugim osadzone w wosku. Następnie model odsyła się dentyście do ostatecznego montażu. Dentysta sprawdza, czy zęby są właściwie ustawione i czy sztuczna szczęka ma prawidłowy zgryz. Jeśli model pasuje i dobrze wygląda, laboratorium może wreszcie przystąpić do wykonania protezy. Model zostaje umieszczony w specjalnej formie odlewniczej. Technik układa kanały, przez które później zostanie wstrzyknięta akrylowa masa, mająca ostatecznie zająć miejsce wosku. Aby móc pozbyć się wosku, formę wypełnia się gipsem, który przytrzyma zęby na miejscu. Kiedy gips zastygnie, formę wkłada się na pięć minut do gorącej wody, by rozpuścić wosk.
Formę płucze się gorącą wodą w celu usunięcia resztek wosku. Następnie nakłada się tak zwany separator, środek chemiczny, dzięki któremu akryl nie przywrze do gipsowej formy. Do formy podłącza się pojemnik z masą akrylową. Za pomocą pneumatycznego tłoka akryl jest wtłaczany do środka. Forma trafia na trzydzieści pięć minut do wrzącej wody, co utwardza akryl. Po ostudzeniu formy gips można wykruszyć. Sztuczne zęby są teraz solidnie osadzone w akrylowych dziąsłach. Kąpiel w myjce ultradźwiękowej oczyszcza protezę z resztek gipsu. Akryl jest następnie szlifowany pumeksem i starannie polerowany. Sztuczna szczęka jest gotowa. Ten, kto nie potrzebuje pełnego zestawu sztucznych zębów, może zamówić protezę częściową, sporządzaną w podobny sposób, ale mocowaną do naturalnych zębów pacjenta.